Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jakub Gawron, dyżurny synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Zapraszam Państwa na przedstawienie prognozy pogody na najbliższy tydzień. Dziś Polska znajduje się pod wpływem niżu. Ośrodek niżowy zlokalizowany jest w rejonie Cieśnin Duńskich, a na południu kraju rozciąga się położona równoleżnikowo strefa pofalowanego frontu atmosferycznego. Ta strefa frontowa rozdziela zdecydowanie chłodniejsze powietrze polarne morskie, które napływa nad przeważający obszar Polski, od bardzo ciepłego powietrza polarnego morskiego ciepłego, które zalegało nad Polską w poprzednich dniach, a dziś pozostaje już jedynie na krańcach południowych kraju. To właśnie w tym ciepłym powietrzu spodziewamy się dzisiaj rozwoju gwałtowniejszych burz, przed którymi zostały wydane ostrzeżenia pierwszego stopnia dla południowych regionów kraju. W trakcie burz, które zaczną się w godzinach popołudniowych, ale obejmować będą również godziny nocne, spodziewamy się opadów deszczu do około trzydziestu milimetrów, porywów wiatru do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę oraz lokalnie również opadów gradu. Burze dziś występować będą również na wschodzie kraju, ale tam zjawiska im towarzyszące będą nieco słabsze. Nad Polską dominować będzie zachmurzenie umiarkowane, okresami wzrastające do dużego. Miejscami występować będą oprócz burz również przelotne opady deszczu. Temperatura maksymalna będzie już nieco niższa niż w poprzednich dniach, zwłaszcza w północno-zachodniej Polsce, bo tam jedynie szesnaście siedemnaście stopni Celsjusza. Najcieplej dziś będzie na południu kraju, gdzie zalega wciąż jeszcze to ciepłe powietrze. Tam temperatura maksymalna wynosić będzie nawet do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Najbliższej nocy przeważać będzie zachmurzenie umiarkowane na południu, wschodzie, ale również miejscami na północy kraju okresami duże i miejscami występować będą przelotne opady deszczu, a na południu Polski oraz początkowo również na wschodzie pojawiać się będą jeszcze burze. Najwięcej opadów związanych z burzami występować będzie na południu Polski. Tam suma opadów w ciągu nocy miejscami nawet do około dwudziestu milimetrów. W drugiej połowie nocy miejscami na zachodzie i północy kraju tworzyć się będą mgły, które lokalnie ograniczać będą widzialność nawet do dwustu metrów. Noc będzie dość ciepła, temperatura minimalna od sześciu do ośmiu stopni na północy i zachodzie kraju do nawet czternastu stopni na krańcach południowo-wschodnich Polski.
Jutro pogodę nad Polską zacznie kształtować wyż, a co za tym idzie, pogoda zacznie się stopniowo poprawiać. Miejscami na południu i północy kraju występować mogą przelotne opady deszczu, ale na sporym obszarze Polski tych opadów w ciągu dnia w ogóle nie będzie. W drugiej połowie dnia stopniowo pojawiać się będzie coraz więcej rozpogodzeń. Temperatura maksymalna będzie dość zróżnicowana. Nad samym morzem około dziesięć stopni Celsjusza, na północnym zachodzie Polski dwanaście szesnaście stopni, do dwudziestu stopni na południu kraju. Noc z wtorku na środę będzie najchłodniejszą nocą w najbliższym tygodniu. Temperatura minimalna na północy kraju miejscami obniży się do jednego stopnia Celsjusza, a przy gruncie będzie jeszcze chłodniej. Prognozowane są przygruntowe przymrozki do minus dwóch, minus trzech stopni Celsjusza. Najcieplej będzie na południu kraju, gdzie temperatura minimalna wynosić będzie nawet dziewięć dziesięć stopni Celsjusza, a to wszystko za sprawą tego, że na południowym zachodzie kraju, gdzie będzie najcieplej, będzie też w ciągu nocy najwięcej chmur. Tam, gdzie się rozpogodzi, temperatura minimalna niestety znacząco się obniży. Od środy pogoda będzie bardzo ładna nad Polską, nie będzie padać, na niebie dominować będzie słońce, choć cały czas będzie umiarkowanie ciepło. Temperatura maksymalna nad samym morzem około dziesięć do trzynastu stopni Celsjusza, na północy kraju około piętnastu stopni, do osiemnastu stopni w centrum kraju i dziewiętnastu na południowym zachodzie Polski. W czwartek czeka nas kontynuacja słonecznej pogody. Zrobi się nieco cieplej, na północy kraju szesnaście osiemnaście stopni, do nawet dwudziestu do dwudziestu jeden stopni na południowym zachodzie Polski. Nieco chłodniej będzie jedynie na Suwalszczyźnie oraz nad samym morzem. Tam temperatura maksymalna około trzynastu do czternastu stopni Celsjusza. W piątek na zachodzie kraju pojawi się nieco więcej chmur, tam też mogą pojawiać się przelotne opady deszczu. Na pozostałym obszarze nadal dominacja pogodnego nieba. Temperatura maksymalna, podobnie jak w czwartek, od około piętnastu do siedemnastu stopni na północy Polski do dwudziestu stopni na południowym zachodzie kraju. W sobotę nad Polską pojawi się więcej chmur, miejscami występować będą przelotne opady deszczu i będzie to też przez to nieco chłodniejszy dzień, zwłaszcza w północno-wschodniej Polsce, gdzie temperatura maksymalna wynosić będzie jedynie około trzynastu do piętnastu stopni Celsjusza. Najcieplej po raz kolejny będzie na południowym zachodzie kraju, tam do dziewiętnastu stopni Celsjusza.
Niedziela przyniesie po raz kolejny poprawę pogody. Znów na niebie dominować będzie słońce, jedynie na krańcach zachodnich mogą miejscami pojawiać się przelotne opady deszczu i zrobi się nieco cieplej, ponieważ temperatura maksymalna na przeważającym obszarze kraju od siedemnastu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza, jedynie na północnym wschodzie Polski nieco chłodniej, tam około piętnastu stopni Celsjusza. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę wszystkim udanego tygodnia.